Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, radca prawny i jestem również redaktorem naczelnym portalu K I O dwadzieścia cztery kropka org. Dlaczego jestem redaktorem naczelnym? Dlatego, że bardzo dużo Kancelaria Szołajski Legal Group prowadzi postępowań z tytułu udzielenia zamówienia publicznego. Pomagamy zamawiającym, wykonawcom, tak żeby te zamówienia publiczne można było realizować. Dlatego też dzielimy się z Państwem wiedzą i tym razem dla przystępujących chcemy, żebyście Państwo poznali bardzo ciekawy wyrok z czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku K I O sto trzydzieści siedem na dwadzieścia dwa dotyczący niejednoznaczności opisu kryteriów oceny ofert. Proszę Państwa, co do zasady kryteria oceny ofert, ofert muszą pozwalać na porównanie ofert złożonych w postępowaniu. Muszą być jednoznaczne, żeby można było porównać, to trzeba jednoznacznie je określić. Jeżeli niejednoznacznie są, to są, jest to wada postępowania, no i jeżeli ta wada zostanie zrobiona, to, to ta wadliwość zostanie wykazana dopiero później, to na przykład nie ma możliwości zmiany specyfikacji warunków zamówienia. Jak tutaj ten, tym postępowaniu sto trzydzieści siedem na dwadzieścia dwa z lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpatrywała Krajowa Izba Odwoławcza? Mianowicie e, taka ocena kryteriów nie może być subiektywna. Nie może mieć charakteru subiektywnego, czyli nie może mieć sytuacji, w której na przykład zamawiający może próbować interpretować ofertę ze względu na to, czy spełnia, czy nie spełnia te kryteria warunków of-, oceny ofert. Niejednoznaczność specyfikacji jest również taką sytuacją, która powoduje, że trudno jest ocenić oferty, wybrać ofertę najkorzystniejszą. Ta konstrukcja kryteriów oceny ofert musi być jednoznaczna, musi być wprost. No i tutaj była sytuacja bardzo ciekawa, bowiem chodziło o to, jak określić czas reakcji. Czy czas reakcji obejmuje sześć godzin, czy nie. Czy zapis w takim razie dotyczący tego, że jest jakiś okres do sześciu godzin i powyżej sześciu godzin, czy nie należałoby tego zastąpić do sześciu godzin włącznie i powyżej sześciu godzin. To określenie włącznie powodowało, że właśnie wyjaśniłoby się wszystko, ale to wymagałoby zmiany specyfikacji warunków zamówienia. Tym razem mamy do czynienia z już postępowaniem, w którym złożono oferty i w którym złożono odwołanie. Tutaj ciekawostką było to, że w postępowaniu złożono bardzo ciekawe opinie językoznawców, którzy z tych samych zapisów specyfikacji warunków zamówienia wysnuwali wprost przeciwne wnioski. Co oznacza, że tyle, no, zależy dla kogo interpretowali. Natomiast, proszę Państwa, trzeba mieć Jasność, że takie określenie kryteriów oceny ofert musi być dla y, y, zarówno zamawiającego, jak i wykonawców jednoznaczne. No i sam zamawiający, jak i przystępujący w postępowaniu nie mogli ocenić, czy okres sześciu godzin wchodzi do jednego, czy też do drugiego zakresu. No i w związku z tym y, ta y, specyfikacja i te kryteria oceny ofert były rzeczywiście nieprawidłowe. Była to wada nieusuwalna, dlatego że ta niejednoznaczność kryteriów oceny ofert jako wada nieusuwalna polega na tym, że już złożono oferty i nie można było zmienić po prostu specyfikacji. Trzeba było uwzględnić odwołanie. Zatem, proszę Państwa, Szołajski Legal Group pomaga uniknąć takich sytuacji, pomaga właśnie w postępowaniach o udzielenie zamówienia publicznego, więc jeżeli mają Państwo takie tematy, zapraszam do kontaktu. Szołajski Legal Group chętnie Państwu pomoże. Bardzo dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, radca prawny.